Witaj! W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób skonfigurować narzuty w hurtowni, korzystając z oprogramowania Sky-Shop. Na początek przejdźmy do zakładki Hurtownie, lista zintegrowanych hurtowni oraz w edycję naszej hurtowni. Pierwszy sposób, w jaki możemy dodać narzut, znajduje się w zakładce Konfiguracja i jest to pole nazywające się właśnie narzut. Wprowadzony tutaj narzut będzie miał zastosowanie do wszystkich produktów z tej hurtowni pochodzących. Wpiszmy sobie w tym wypadku pięćdziesiąt. Kolejną opcją jest narzut na kategorię. Możemy dodać na wybrane kategorie narzut, jaki nas interesuje. W tym celu klikamy Dodaj oraz wybieramy kategorię, która nas interesuje. Dajmy czterdzieści procent narzutu. Ważne, że w tym wypadku korzystamy z tych kategorii, które przekazuje hurtownia, nie z tych, które sami dodaliśmy. Należy mieć to na uwadze. Kolejną opcją narzutów jest narzut na producentów. W tym wypadku dajmy sobie trzydzieści procent na producenta Bestway. Oraz ostatnią opcją, jeśli chodzi o narzuty, są to reguły narzutów, czyli możliwość ustawienia różnego rodzaju narzutów w zależności od kwoty za dany produkt. Ustawmy sobie narzut na produkty od zera do dziesięciu złotych. Niech będzie to siedemdziesiąt procent narzutu oraz w tym wypadku możemy również doliczyć konkretną kwotę. Na przykład jeśli hurtownia liczy sobie jakieś opłaty za pakowanie przesyłek, to w tym miejscu możemy je sobie doliczyć. Dodajmy sobie dziesięć złotych. Kiedy wszystkie narzuty mamy już ustawione, możemy jeszcze zadecydować w tym miejscu, jaki ma być priorytet narzutów. Do wyboru są kategorie, producenci oraz reguły narzutów, ponieważ im bardziej narzut jest szczegółowy, tym ma większy priorytet. Więc w hierarchii patrząc, narzut na całą hurtownię ma najniższy priorytet, a jeśli ustawimy narzut na konkretny produkt, to będzie miał on priorytet najwyższy. Natomiast te trzy opcje traktowane są równorzędnie, dlatego sami możemy wskazać, który z tych narzutów ma mieć największy priorytet. Wybierzmy sobie producentów, zapiszmy. Zmiany w cenach spowodowane zmianami w narzutach będą widoczne po aktualizacji hurtowni, także ją sobie w tym momencie zaktualizujmy. Jak widzimy, nasza hurtownia została zaktualizowana, także sprawdźmy sobie jakieś przykładowe produkty. Mamy tutaj pierwszy przykładowy produkt, sprawdź dane hurtowni i w tym miejscu mamy widoczne wszystkie informacje o danym produkcie, w tym między innymi takie, jaki jest aktualnie narzut na ten produkt, czy jest jakaś kwota doliczona z reguły narzutów. Więc jak widzimy, ponieważ produkt kosztował poniżej dziesięciu złotych, zastosowanie ma tu reguła narzutów, czyli siedemdziesiąt procent narzutów oraz doliczone dziesięć złotych. Natomiast jeśli sprawdzimy jakiś inny produkt, pochodzący przykładowo od producenta Bestway, jak możemy zauważyć w przypadku tego produktu, pomimo tego, że on również kosztuje poniżej dziesięciu złotych, to dlatego, że jest to produkt producenta Bestway, został zastosowany jedynie narzut trzydzieści procent. Należy pamiętać również o tym, że jeden produkt może mieć aktualnie tylko jeden narzut aktywny. W dzisiejszym materiale jest to wszystko. Życzę miłej konfiguracji i do usłyszenia.